Dzień dobry, Stanisław Kuczyński, starosta drawski. Dzisiaj mamy wspaniałe wydarzenie. Pomorski Bank Spółdzielczy w Świdwinie przystąpił do akcji Jezioro Tajemnic. Pomorski Bank Spółdzielczy to również Bank Spółdzielczy w Czaplinku. Bank, który po raz pierwszy zaczął działać z początkiem czterdziestego piątego roku ubiegłego stulecia i bank, który był pierwszym bankiem w Czaplinku. Bank, który realizował potrzeby mieszkańców Czaplinka, gminy Czaplinek, włącza się w akcję Jeziora Tajemnic. Wspaniałe wydarzenie, tym bardziej, że ten bank, który tworzył gminę Czaplinek, zaczyna dzisiaj tworzyć nową historię, nową rzeczywistość. Tą rzeczywistość ekonomiczną, ale również rzeczywistość medialną, rzeczywistość promocyjną powiatu drawskiego, samego Czaplinka. Serdecznie dziękuję władzom bankom za przystąpienie do tej akcji. Dziękuję bardzo.
Leszek Nienartowicz, Pomorski Bank Spółdzielczy w Świdwinie. Niedawno dowiedzieliśmy się o tym, że istnieje taka akcja jak Jezioro Tajemnic, prowadzona przez Starostwo Powiatowe w Drawsku. Skorzystaliśmy z tego, że starostwo prowadzi tę inicjatywę, więc przystąpiliśmy do tej inicjatywy jako sponsor. Jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu. Życzymy wszystkim powodzenia w eksploracji jeziora, no i pozytywnych efektów, jeżeli chodzi o tę akcję.
Jest Ryszard Swęd, właściciel restauracji Stary Drahim w Starym Drawsku. Przystąpiłem do akcji Jezioro Tajemnic, sponsorując dodatkowe pięć tysięcy. Poza tym wprowadziliśmy do menu restauracji uboty z Jeziora Drawsko, jako jedyna restauracja w powiecie i nie tylko, która w której już można znaleźć uboty, które są cały czas poszukiwane.
Restauracja Stary Drahim przystąpiła do akcji Jeziora Tajemnic już dawno. Dzisiaj oficjalne wsparcie nagrody, dodatkowe pięć tysięcy złotych. Ja oczywiście się cieszę z tego, ale cieszę się jeszcze bardziej, że to jest lokalny przedsiębiorca, który z tej akcji już korzysta. Jak powiedział przed chwilą, stworzył danie uboty. Zapraszam do restauracji Stary Drahim. Warto tutaj zajechać, tym bardziej, że miejsce jest przepiękne. Starostwo drahimskie tutaj kiedyś było najbardziej na północ wysunięty przylądek państwa polskiego. Zapraszam do zwiedzenia tych jezior, które mamy obok, jezioro Drawsko, jezioro Żerdno, ale jak i również restauracji Stary Drahim, gdzie jest wspaniała obsługa i wspaniałe jedzenie. Serdecznie zapraszam na uboty.